Naprawdę wspaniałe rundki, to było coś niesamowitego. Daro, groźny lew kontra Ludwiczek. Pokazali show, teraz mamy bardziej sportową walkę, ale liczę na to, że panowie chociaż w trzech procentach oddadzą to, co ci poprzedni. Przede wszystkim zapytam, jak wam się to oglądało, bo widzowie byli bardzo zadowoleni. Oczywiście razem ze mną Dawid Załęcki, a także Don Diego, czyli Mateusz Kubiszyn. Panowie, Daro, Lew i Ludwiczek, jak wam się to podobało?
Mówiąc, albo nawet nie mówiąc, ua!
<laughs> Dawid?
Dobrze.
Nie, no nieźle. Ludwiczek dobrze wyglądał.
No właśnie widziałem, że nawet sobie zdjęcia robiłeś z Ludwiczkiem.
Tak.
No dobrze, ale oprócz tego, że panowie tutaj dali show, ostatnio mieliśmy program Don Diego, Denis Labryga i twój Denis, czyli Denis Załęcki. Jak wrażenia?
No dobrze, nie? Podobało się.
Podobało się?
Tak.
Natomiast jak ty widziałeś w ogóle to, że twój syn po raz kolejny siada do jednego stołu z Mateuszem?
Nie, no co usiedli, no ogólnie patrząc na to, wydawało mi się, że za chwilę, nie wiem, może wyjdzie z tego jakaś, nie wiem, jakieś koleżeństwo, może jeszcze kumplami zostaną. A ja zostanę sam na placu boju.
Okej. Bo rozumiem, bijesz do tego, że ty w dalszym ciągu nie podajesz ręki Don Diego, a tutaj chłopaki tak zelżyli.
No, można powiedzieć, no ja wiadomo, wiadomo, trzymam stronę syna, ale jak syn się, nie wiem, zmieni zdanie czy coś, no to ja zostanę sam, nie? Albo będę musiał iść naraz za nim, czyli
No to i tu jest pytanie, czy bardziej w tę stronę, że skoro Denis i Diego już nie mają aż takiej spiny, ty idziesz w tą stronę, że dobra, też mogę mu odpuścić, czy jednak dalej za te wszystkie słowa wcześniejsze jesteś zaciśnięty?
ja zostaję przy swoim.
U. Diego, oglądałem twój wywiad, gdzie właśnie powiedziałeś, że ty i Denis powoli już nie chowasz do niego urazy, a jeszcze niedawno chowałeś to bardzo dużo po sytuacji z Piotrkiem Szeligą.
Że to nie chodzi o to, że ja żywiłem do niego bardzo dużo urazę, tylko skomentowałem jego zachowanie i po prostu nie podobało mi się coś takiego, nie? Że, że w kilku atakują Piotrka, a że z Piotrkiem jesteśmy kumplami bliskimi i no szkoda, że tak to wyszło, nie? No życie, no skomentowałem. Czy mam żal? No nie, czemu miałem mieć, mieć za to żal, nie? No Denis, Denisowi tam ekipie nie spodobało się to, co powiedziałem, ale no też mają do tego prawo, no. Tak samo jak ja miałem prawo do, do swojej oceny.
Ale to co chodzi o to, że już ci przeszło, czy sądzisz, że Denis się zmienił?
<laughs> Czy to tak łatwo zmienić człowieka, czy tak ludzie się zmieniają? Chyba nie, ale no wydaje mi się, że wiesz, no też już było, minęło. No wiesz, też nie ma co jakoś super drążyć tego tematu, a jeżeli dojdzie do sytuacji takiej, że znowu Denis coś takiego zrobi, no to, to znowu nie omieszkam się tego skomentować, no bo czemu nie, jeżeli powiedzmy dalej będzie przekraczać kolejne bariery tego typu, aczkolwiek wydaje mi się, że już tego nie będzie robił. Zobaczymy.
Dlatego pytamy ojca.
Więc masz odpowiedź, no, no znając Denisa nie wiadomo jaka będzie jego przyszłość, więc Ja nie będę z siebie robił głupka, raz mu będę podał rękę, raz nie. No on nie potrzebuje znajomości ze mną, ja z nim, no zostaniemy przy tym i tyle, no po prostu.
Dokładnie, no.
No.
Dobra, ale rozumiem, że domyślasz się, że u Denisa jeszcze nie raz jakieś ciekawe tego, tego typu akcje będą.
Nie wiem, no Denis jest nieprzewidujący, także ja sam czas...
Nieprzewidywalny czy nieprzewidujący?
Nieprze...
Bo to <laughs> różnica.
Nieprzewidywalny, przepraszam. Ja sam do końca czasami nie jestem w stanie go ogarnąć i zrozumieć, no ale tak jak mówię, jest dorosły, każdy rządzi się z własnymi prawami, więc
Jak to wspomniałeś na konfie którejś poszedł w matkę bardziej.
no to był żart, no wiadomo, że no... Nie, matka jest w przeciwieństwie, matka jest spokojna i tak, żeby nie ten, żeby nie myśleli wszyscy, że naprawdę tak powiedziałem. Nie, nie, nie.
Ja,
Charakter ma za mną trochę pomieszany, ale nie, nie, za matką nie poszedł tak.
ja przypominam naszym widzom, że mają numer siedem dwa pięć pięć zero, to jest numer es em esowy, gdzie mogą zadawać bardzo, ale to bardzo trudne pytania chłopakom. Myślę, że to się może przydać, żeby uatrakcyjnić te rundki, żeby wykrzesać trochę ognia, ponieważ ja, kiedy przygotowywałem się na dzisiaj, obejrzałem stare konferencje, gdzie pierwszy raz siedzieliście razem. Tam y, miałem wrażenie, że za każdym razem, kiedy ty punktowałeś Denisa, tata siedział zirytowany i za każdym razem ci wbijał szpilki raz po raz. Oglądałem nasze pierwsze wywiady, do czego jeszcze przejdziemy, bo tam Dawid w ogóle inaczej jeszcze podchodził do tego świata, teraz widzę, że się już mocno zaklimatyzował. Natomiast to, co was najbardziej dzieli i to, gdzie najbardziej w życiu sobie w jakiś sposób przytykaliście, to ty, Diego, zawsze mówiłeś, że okej, Dawid spoko, ale jak on mógł wychować takiego syna? I to były głównie twoje argumenty. Czy w dalszym ciągu, yy, to wiadomo, trochę żartem, trochę nie, ale no właśnie to pół serio, o to pół serio chcę cię dopytać.
No właśnie pół żartem, pół serio tak mówiono, nie? <laughs> No po prostu e, przez to, że Dawid jest e, innym gościem, no to powiedzmy syn idzie, powiedzmy, może nie tyle, że jest odbiciem swego ojca, nie, ale bierze często przykład z niego i, i bardzo często bardzo podobnie się zachowuje. Tutaj często są przeciwieństwa, gdzie, gdzie Dawid jest zazwyczaj opanowany, nie wybucha, a dla Denisa to stryk i, i jest gość od razu furiat, więc e, tutaj generalnie bardziej o te aspekty chodziło. Aczkolwiek no też Dawid któreś, któregoś razu powiedział, że, że on też taki kiedyś był. No, no i tyle.
Okej. No i właśnie to jest to pytanie. Wyrosłeś z tego, czy
Nie, nie wyrosłem, ale potrafię się kontrolować w niektórych sytuacjach i wiem, kiedy mogę, kiedy nie, kiedy powinienem, kiedy nie.
To doświadczenie.
Pod...
że jeżeli wygrasz, to możesz się cieszyć z tego, że pobiłeś dwóch Załęckich?
Nie wiem, czy cieszyć, no wiadomo, będzie to jakaś tam wartość dodana, ale Żebym miał chodzić, chełpić się tym i nie wiadomo co. Myślę, że bardziej dla beczki, nie? Sytuacyjny żarcik, aniżeli traktować to jako super poważne osiągnięcie, wiesz, bo to też nie jest tak, że my tu walczymy o złote gacie, po prostu no, mamy jakieś tam e, często niesnaski, e, albo po prostu robimy sportowe walki, no i tyle. A jeśli chodzi o i dla mnie, no takie powiedzmy chełpienie się, to ja mogę się chełpić właśnie moimi trzema tytułami, e, tytułami Mistrza Świata, gdzie jechałem na amatorskie turnieje i najpierw się na nie kwalifikowałem, a później zdobywałem te tytuły, nie? A tutaj no to jest inna bajeczka, to jest powiedzmy w cudzysłowie sport zawodowy i tutaj nie ukrywamy tego, że zarabiamy pieniądze, robimy show i, i tak to niech leci. No w sportach walki najwięcej procent zabiera psychika.
Głowa.
No właśnie, to o to chodzi.
Okej, natomiast no, kiedy wychodziłeś do Waso, tutaj były te dwie teorie, że z jednej strony mamy super doświadczonego gościa, ale który jest już poobijany, który no widać, że nie trzyma się najlepiej, było też widać to po jego sylwetce w porównaniu na przykład do twojej, a też wszedłeś i w ogóle tam nie było widać jakiegoś cienia wątpliwości. Wjechałeś i robiłeś swoje.
No to sylwetka nie walczy, nie? Sylwetka w sportach walki nie ma znaczenia, nie?
Tak, tak, ale chodzi mi o to, że wychodzisz przeciwko takiemu gościowi i robiłeś to w ogóle jakby nigdy nic.
Nie wiem, no ciężko mi to ocenić. Co mam ci powiedzieć? Po prostu wyszedłem i robiłem.
I myślisz, że na Diego też jesteś w stanie tak się naładować psychicznie, że...
Nie wiem, się okaże. <laughs> Ja się na nikogo nie ładuję.
<laughs> No chyba, że...
Ja nie mam takiego, kurwa, czegoś, że jak wszyscy się ładują, nakręcają. No ja po prostu wychodzę i robię swoje i tyle. To, co potrafię, to robię. No jak to, co umiem, to robię. Co nie będę umiał, to on będzie robił. No kurwa, nie wiem. No. Co mam ci powiedzieć?
Dyplomatycznie.
Rozumiem. Mam nadzieję, że piszecie swoje pytania, już się z nami tutaj szybciutko połączycie. Czy mamy w tym momencie jakiś telefon? W tym momencie nie mamy, tak więc... Tak, mamy. Halo, halo, z kim rozmawiamy?
Halo, witam serdecznie. Dobry wieczór.
Cześć! Jak się nazywasz i skąd jesteś?
E, Mam na imię Kinga i dzwonię do Was z Mazur.
Cześć Kinga, do kogo masz pytanie?
E, Cześć. E, Najpierw może zadam pytanie do pana Dawida. E, Czy w ogóle jest taka możliwość, żeby pan Dawid przytoczył nam jakąś historię odnośnie najlepszego, ale takiego fest starcia, jakie w ogóle w życiu miał?
O Jezu.
Jakie tu emocje są grane przez telefon. Dawid.
W ogóle zupełnie bez obaw jakichś, że tam coś wiadomo, nie wiem, coś typu jeden na trzech albo nie wiem, coś z jakimś sprzętem. Wiadomo, nie, chodzi o historię. Popłyńmy.
Dobra, to taką na szybko historię mogę powiedzieć, która mi przyszła do głowy jakieś dużo lat temu. Jak jeszcze Denis miał, nie wiem, kilkanaście lat.
Była afera jakaś na ulicy, wysiadam z samochodu, gość, znaczy to gość podszedł, podbiegł do mnie i mi chciał otworzyć drzwi od samochodu. Zobaczyłem go, otwieram drzwi, chcę wysiąść, a on mi te drzwi docisnął, nie? No i otwieram, wy...
Mhm.
otwieram te drzwi na chama, wyskoczyłem, chcę go lutować, nagle dostaję w łeb, kurwa, czarno mi się zrobiło. Podnoszę się, patrzę, kurwa, to Denis mi przypierdolił z bryłki lodu, nie? Bo, bo chciał mi pomóc, a nie trafił i trafił mnie w łeb, nie? I mówi, myślę, pierwszy otwieram drzwi, biegł do mnie i mi jakaś temu, taką na szybko historię.
Chodzi o historię. Popłyńmy.
Dobra, to taką na szybko historię mogę powiedzieć, która mi przyszła do głowy jakieś dużo lat temu. Jak jeszcze Denis miał, nie wiem, kilkanaście lat. Była afera jakaś na ulicy, wysiadam z samochodu, gość, znaczy to gość podszedł, podbiegł do mnie i mi chciał otworzyć drzwi od samochodu. Zobaczyłem go, otwieram drzwi, chcę wysiąść, a on mi te drzwi docisnął, nie? No i otwieram, wy...
Mhm.
otwieram te drzwi na chama, wyskoczyłem, chcę go lutować, nagle dostaję w łeb, kurwa, czarno mi się zrobiło. Podnoszę się, patrzę, kurwa, to Denis mi przypierdolił z bryłki lodu, nie? Bo, bo chciał mi pomóc, a nie trafił i trafił mnie w łeb, nie? I mówię, myślę, pierwsze wrażenie pomyślałem, że jest ich dwóch przynajmniej, gdzie mówię, przed chwilą widziałem jednego, nagle patrzę, mówię, kurwa, co jest? Denis mówi, sorry tata, to ja, mówi, nie?
<laughs> Okej, dobra. Przekonujące.
No bo prawdziwe.
Okej, dobre pytanie drugie mam do Dondiego.
Tak?
Yy, tak, mnie to ciekawi ogólnie bardzo. Jaką emeryturę dla siebie widzisz? Kończysz karierę, co robisz, czym się zajmujesz? Jaką masz pozycję? Nie wiem, jaki tytuł sobie swój wywalczyłeś? Jesteś zadowolony, koniec. Emerytura.
Kurczę, emeryturę wyobrażam sobie na rancho, prowadząc agroturystykę gdzieś pod lasem. I oczywiście co jakiś czas wyjazdy na wakacje, ale bardzo spokojnie, sielankowo, w zaciszu jakimś. Taką emeryturę chciałbym, ale może to się zmienić.
O kurde, dobra, fajnie. No inspirująco. No nic, dziękuję wam panowie. Fajnie, że się w ogóle zadzwoniłam, nawet nie wierzyłam, że to możliwe.
Radość, jaką w ogóle przekazałaś przez ten telefon pozytywki i Don Diego spojrzą sobie prawie, prawie że ostatni raz w oczy.
Yy, pozdrawiam was.
Jeszcze będzie konferencja w poniedziałek, na którą was serdecznie zapraszamy. I później wielkie rozstrzygnięcie w przyszłą, nie w tą, a właśnie w przyszłą sobotę. Pay-per-view możecie kupować na highlife kropka t v, a jak nie, to wpaść do katowickiego Spodka. Bardzo was zapraszam, są niesamowite emocje. A teraz face to face i ostatnie słowa Dawid Załęcki oraz Mateusz Don Diego Kubiszyn. Zapraszam panowie przed stół. I zobaczmy to kolejny raz. Przypominam, że w poniedziałek mamy konferencję prasową. Oglądajcie to na kanale High League, a także pay-per-view highlife kropka t v.
Pozycja bokserska. Mateusz Kubiszyn, a także Dawid Załęcki. Panie i panowie, w przyszłą sobotę gala High League.